O, Ice King, a co tutaj w ogóle robisz? Ty, Ice King nic nie mówi, to znaczy, że nie żyje? Co ty w ogóle gadasz? Ice King by z tego powodu by nie umarł, przecież to by było zbyt lamerskie. Ale spokojnie, obudzę go. Latarką. Dobra, zaraz się obudzi ten dziadek. O, cześć Ice King.
Gienio, znalazłem pracę.
A jaka to praca?
Odjazdowa! Zostanę świętym Mikołajem!
Ice King, czy ty naprawdę chcesz pracować jako święty Mikołaj?
Tak, chcę. To świetna praca. Udowodnię ci to. Ja p***le, nienawidzę tej pracy.
Czy ty jesteś prawdziwym świętym Mikołajem?
Nie, jestem Ice King. Spieprzaj stąd, małolacie!
To co, gramy w karty? Dobra, ale ja zaczynam.
Dobrze, możesz zacząć pierwszy.
Dobrze, skoro ja zaczynam, najpierw stawiam Ralts, a później energię. I to tyle. Teraz możesz ty zacząć, Gallade. Więc tak, 4 Nestbole, 4 Roaring Moon, żeby ciebie dobić, a jeszcze to jest na X, wiesz o tym. I teraz ty możesz zacząć. Nie, no kto tak zaczyna grę? No to jest chore. To jest dla mnie oszustwo. O nie, przegiąłeś teraz, przegiąłeś. Wiesz, co ja teraz chcę na święta? Chcę tego boksa z Charizardem, żebyś był w dupie. I teraz to napisałem do świętego Mikołaja, żeby mi to dał. To może chcesz drugą rundę? Cześć Ice King, jak tam praca?
Nie, wyrzucili mnie, nawet nie wiem z jakiego powodu.
Bo może nie istnieją niebieskie Mikołaje. Ice King, nie kłam, wiem, że byłeś najeba.
Gienio! Masz rację, ale nie z tego powodu jeszcze mnie wyrzucili. Imprezka! Zobaczcie na moje rysunki! Ty naprawdę chcesz to pobrać? Pobieram.
No, to ostatnie było najgorsze.
Ice King, przecież jesteś królem, możesz robić wszystko.
Gienio, to dobry pomysł. Idę i się zapytam. Ludzie, jestem królem i musicie mnie przyjąć.
Nie, pojeba ciebie, a w ogóle kto przychodzi tutaj na je... To jest niedopuszczalne!
O, nie będę świętym Mikołajem. O, list. Mikołaj, weź mi daj tego boksa z Charizardem, bo Gallade oszukuje, to ja chcę? Gienio? Będę świętym Mikołajem dla nich.
O, prezent dla mnie? A zobaczę, co tam jest. <gasps> Ja to chciałem! Kto to jest w ogóle Glurak? Co to jest?
Podoba ci się prezent?
Nie, wcale, w ogóle mi się nie podoba ten prezent. Jak znajdę Mikołaja, to ja wezmę piłę mechaniczną i go obetnę. I serio, ja go znajdę, nie żartuję. Dalej, idziemy. Ej, Ice King, a dlaczego ja dostałem gilotynę?
A skąd mam wiedzieć? Przecież to ci Mikołaj kurwa k***je.